Na lotnisku Chopina trwa kontrola podróżnego z Gruzji. Piotrek musi poradzić sobie z barierą językową.
A to co to jest?
Тапли, тапли, Макария.
Makaria? To i tak nie wiem, co to jest. A to jest do, do rogu, tak? Nie, nie.
Это надо на, налить все там вино. Нет, нет.
Wino.
Нет. Это не вино. Это тихвы.
Dobra, na wino.
На вино.
Na wino. Dobra. A to co, ryż? Nie. Co to jest? Kasza. I co to kasza?
Каша.
Kasza. I na siedzenie, na fotel. A wy kierowca jesteście?
Да, да, да. Это для сидений.
Dla siedzenia. Dobra. I to samo, tak? To samo.
Да, то самое.
To samo.
Давай. Давай, давай, давай.
Ja nie, ja nie mogę.
Можешь. Нет.
Nie, nie mogę.
Нет, нет, давай, давай.
Nie, ja nie mogę.
Можешь. Нет.
Nie mogę, nie wolno mi, naprawdę. To jest jakiś miód z alkoholem, tak?
А, это не алкоголь.
Nie alkohol?
Не, не.
Nie? A co to?
Тапли, тапли.
Tapli? Tapli. Zaraz zobaczymy, co to tapli, bo to ciekawa historia.
Тапли.
Tapli. To?
Это...
To jest jakiś miód. Tapli jest, tapli jest good. Dobra. Co to? Syr?
Нет.
A wy robili ten syr?
Это не сыр.
Nie? A co to?
Нет, нет, это не сыр.
Nie syr? A co to? Co to?
Сыр, ясно, это
Syr, no. To co mnie pan tu mówi, że nie syr?
домашний.
Ile przywóz produktów pochodzenia zwierzęcego jest zakazany. Również sera, mleka, mięsa. Chronimy rynek Unii Europejskiej przed chorobami, które mogą być przenoszone w tych produktach. Widzi pan, sera, mięsa, mleka nie wolno przywozić.
Ясно.
Jasne?
Dobra. Отпускайте меня.
I teraz plecak.
Да?
Plecak, plecak poproszę. Ta torba tu. O ta, ta, ta torba. Proszę pana, jeszcze ten plecak tu.
<laughs>
To o, dobrze. Bardzo dobrze. To jest
Это чурчхела.
Snickers.
Да.
Snickers.
Грузинский сникерс.
Gruziński Snickers.
О.
Dobra. Czyli gruziński Snickers jest. To są słodycze.
Чурчхела, грузинский.
Czuczkela to też czuczkela. I gruziński Snickers.
Это тоже грузинский сникерс, а это... Отпускайте меня. Давай, дайте три лета, десять лет. Что я такое наделал?
Dobra. Snickers tu trzeba już włożyć. Tylko tak z butami to nie bardzo, no. Proszę pana, skąd dzięki wy zapłacili za ten ser?
Сколько денег?
Skolka dieniek?
восемьдесят евро. А это стоит? Все, это стоит на евро, короче, это будет двадцать, тридцать евро. Все.
trzydzieści euro.
Да.
Dobra, ser zostaje u nas. Будет sztraf.
Контрабанда.
Kontrabanda.
Да.
Da. Ja zważę, ile kontrabandy. cztery piętnaście. Kontrabanda. Będzie sztraf.
Я уже дал штраф.
Sztraf.
Да.
Nada zapłacić sztraf.
Я уже заплатил.
Nie zapłacił.
восемьдесят евро заплатил.
Zapłacił pan? Nie zapłacił. To trzeba zapłacić. Nie zapłacił. A tam wy wymienili. Exchange. Zamienili. Pan myślał, że my chcemy, żeby pan zamienił pieniądze?
Сколько?
Pan dostał mandat, uiścił ten mandat w kasie urzędu. Został pouczony o tym, że nie można takich rzeczy przywozić. Dzisiaj kolacja bez sera.